Mam dla Was dziś asfalt but ASICS Gel Noosa Tri, wersja trzynasta. Wersja trzynasta różni się bardzo mocno od dwunastej. Ogólnie Tri jest to seria zaprojektowana z myślą o triatlonistach, ale już wersja trzynasta, którą mam w ręce, jest butem naprawdę do ogólnych zastosowań biegowych. Jest to propozycja dla wszystkich, którzy szukają bardzo lekkiego buta, szybkiego, który posiada amortyzację, aczkolwiek nadaje się również jako dynamiczny but startowy, jak również do codziennego treningu. Myślę, że ten model wszystko to spełnia. Ogólnie jest to but w typie neutralnym z niskim dropem pięć milimetrów, więc wszyscy, którzy lubią e, niski właśnie drop, będzie to but dla nich. I system przetaczania jest troszkę taki łódeczkowaty, więc jest tak jakby ułatwione przetaczanie e, stopy. No, bardzo fajnie to czuć, gdy się te buty e, założy. Myślę, że jest to bardzo fajny wybór. Sam z chęcią bym w takich butach biegał, jak się ubiera na nogi, to aż rwie się człowiek do biegania. Naprawdę fajna opcja. Myślę, że są to jedne z najlżejszych butów tego producenta i osobiście ogólnie jeszcze kolorystycznie bardzo mi się podobają. Ocencie sami. Oczywiście dostępny jest ten but w butach Jana, a z kodem kamilbj kupicie go z rabatem minus piętnaście procent. Dzięki, hej!